Hejka, dzisiaj gramy sobie w grę Rick of the World,
Generalnie i tak na to wychodzi, ale
yy, czyli Fox Adventures.
patrzę na tych obrońców i myślę, że obrona
No i
mamy dużo, dużo solidnych obrońców.
akurat już mamy ostatni level, ale,
Bardziej zawsze, zawsze Może
ale będziemy grać na tych, no.
Pan pan magister
Szkoda, że to ostatni level, kocham tę grę i nie chcę, żeby był...
pracę
Co się tutaj właśnie od Jani Pawliło?
Cieszyło mnie,
Okej. Coś się mi tutaj nie po...
chłopaki z takiego zawodnika. Wiemy już, jak będziemy
Szkoda, że nie ma tu więcej leveli. Mam nadzieję, że kiedyś to dadzą.
Mówiliśmy o defensywie, o Maćku Kochanku, zapytam o
Przykra gra. Kocham ją. Jak mogliście tak popsuć grę? Nie ma papuszkę.
Syprzaka z
Która dziubie.
współpraca z
Dziubie, dziubie. Właśnie dziubie. Dobra, to jest...
Jeśli chodzi o obrotowych, mamy tak
To nie jest prawdziwa papuga.
jeśli chodzi o tą pozycję, myślę,
Tak, congratulations for... Sorry za brzydkie słowo.
że
Okej, level pierwszy.
czy Patryk Walczak
Oh no.
następnej połowy, którzy czekają
Zapomniałam, że tu trzeba monetki zbierać.
to ludzie, którzy potrafią
Trochę ten odcinek może potrwać.
dzisiaj ta współpraca defensywnie myślę, że generalnie myślę, że to Zapytam o Syprzaka, o Kamila Syprzaka.
Pewnie, że tak. No.
Dzisiaj pokazał niesamowity spokój, dojrzałość.
Okej.
Widać, że gra
Okej, okej, okej. Chwilą jeszcze nagrałam film, ale był już z tymi podwodnymi poziomami, a ja nie lubię tych podwodnych.
jest
Więc nagrałam wszystko od nowa.
Trzeba na co dzień
I teraz muszę znowu zawrócić.
mocniej pokonał Śląsk.
Pięknie.
Przypomnę, że mecz Ligi Mistrzów tutaj naprawdę dużo
Okej.
nie
I jest pajęczynka. Chodź. Co? Serio? Już myślałam, że się tego nie da włączyć, ale kiedyś, kiedyś się nie dało jak coś, więc dlatego tak myślałam. Na szczęście tutaj probili. Ja mam strasznie okropny telefon, jak coś. Bo na YouTubie nie mogę czasem filmów obejrzeć, bo mi tak z ekranem się dzieje. Mam Samsung Galaxy A trzynaście, ale nie będę się chwalić. Nie będę. O nie, nie, nie będę.
No jeśli, jeśli ja będę bo, bo już nie widzę więcej gry boiska wracają,
Aj, aj, sorry. Aj, <laughs>
że powinienem coś troszkę pomóc i, i dzisiaj też tak zrobiłem.
okej, trzeba tutaj na ten przycisk nacisnąć, to kurde.
Jeszcze raz powiem,
Chyba drugi level jest trochę gorszy, bo...
większość zawodników nie grała, próbowała się z Myślę, że wiem cały
Dzisiaj tylko może trzy levele przejdziemy, bo mi się nie chce już nagrywać więcej filmów.
Siłę gubić
Yy, o, piłeczka.
To jest liderem
Yy, dlaczego? Jezus Maria, muszę zawrócić. To sorry, że taki trochę odcinek słaby, ale po prostu mi się nie chce już grać ani nagrywać. No. Nie chce mi się, no.
No już znam, znam wszystkich zawodników,
Wolę się już zajmować swoim kanałem niż nagrywać filmy.
mecz i on jest bardzo ważny dla zawodników i bez niego
Auć. Auć. Mnie nic nie boli, tylko... Mm, to kurde.
kuleje. Wychodzi, wychodzi
Ten lis powinien powiedzieć, jak się uderzyłem.
potrzebuje delikatnego wsparcia i wtedy wchodzi na połowie i
Trudny moment level. To kurde.
bramka, potrafi się odskoczyć. No i to
No nie, no serio.
Przed meczem były rzuty karne, no i tylko
A, chyba tam się da.
jeden nieudany rzut i zastąpił
Jezus Maria, ogarnij się w końcu.
Jeśli
Ja mówię do siebie jak coś. Nie chce mi się nagrywać naprawdę filmów, ale...
jedna osoba
Ale, ale, ale... Kurde, no!
Sposób zadowalający.
Sorry za... Sorry za to.
Na
Okej.
Zdecydowanie więcej. Ja zapytam, pamiętam, on poszedł do Zagłębia Sosnowiec, który rozmawiał z Arkiem Stankiem, bo mam tu na myśli Jacka
Okej. Okej, okej.
Pierwsza
Ale mi się nie chce nagrywać, he, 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 ale po prostu mi się nie chce.
w drugiej części właśnie okazji powstanie Wojciecha
Każdy to wie. Jeszcze będę musiała to...
Króciutko, ale potem gdzie tutaj jest potencjał olbrzymi na tej
No to idziemy. Ten odcinek jest taki... Ze mną taka... Ja jestem niby starniona, ble, ble, ble.
Kluczowa
Czy coś takiego.
Rozpędził się
Okej, teraz tutaj skaczemy.
Pokazał to samo szukanie w dużych miejscach, że jak tylko dostanie troszkę miejsca, to tam potężna bomba.
Pyk.
Ładnie dopiero w końcówce wszedł, ale pokazał, że potrafi w pierwszym ataku niesamowity mecz.
Skok. Ile skaczemy? Bardzo sto pięćdziesiąt.
Szymona Sićkę, bo tak naprawdę, kiedy byłeś trenerem Górnika Zabrze, to on u ciebie terminował, to on był twoimi skrzydłami. Wszyscy to wiedzą. No, inny poziom grania, podobnie teraz jak Damian Przytuła, który został tutaj zauważony,
Okej. Okay. Myślałem, że już coś się stanie.
dzisiaj, ale to są rozegrania, które twoim
Okej.
bardzo mocno potrzebował Górnik.
Okej, teraz poziom trzeci.
No ale y, to są chłopacy, którzy mają możliwości przede wszystkim, tak? Często często jest tak, że ci, którzy moim zdaniem zawsze w swoim domu muszą
O, no. No dobra, ja się jedzie szybciej, bo ta pszczoła znowu nie dopadnie. Ajdź, ajdź, ajdź. Sorry. No, nieźle. Ostatni i już koniec. Jeszcze naj... zobaczycie. Tylko trzeci level jest najgorszy. Może nie jest taki trudny do przejścia, tylko te dwa.
Nie, nie wyglądałem
Trzy może. Dobra, cztery jest nie do przejścia, bo ten jeszcze.
w drugiej połowie, żeby, żeby oddać chłopakom to, to
No może nie aż tak. Ty jedyne co zmienimy to tutaj te mapy jakieś.
im pomóc też, bo naprawdę
Supus. Kurde no!
wygraliśmy.
No dobra.
Arek Moryto, bo, bo pytałem go
Ech, mówiłam, że ten level jest głupi.
rzucie, takiego wsparcia potrzebujesz, nawet jeśli nie wyjdzie jeden, drugi, trzeci rzut.
I najgorszy na świecie. Pyk.
Zgadza się, myślę, że, że właśnie Arek i Weronika pokazali, że możemy wspierają i są ze mną też w tych ciężkich, cięższych chwilach. W cięższych chwilach, w gorszych momentach po prostu meczu.
O. Już jestem.
Z drugiej strony też dobrze, że taka pierwsza połowa, taki mecz wyszedł dzisiaj, a nie w Mistrzostwach Świata.
Wiem, film będzie trwał dziesięć minut. I'm sorry for this. Mam nadzieję, że zdążę to przejść, bo ja chyba zwariuję zaraz.
W takim meczu, który wygraliśmy, niż
Ta długa gra i... Może nie taka długa.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Oddaję głos do studia.
Ale długo się poziomy przechodzi po prostu.
Proszę Państwa, my omawiamy każdą pozycję, to jeszcze chciałbym wrócić do bramki.
Jak ktoś chciał wiedzieć.
Adam Morawski dzisiaj znakomite zawody. Byłoby zaliczone właściwie kilkanaście obron, gdyby po tych no, wolnych nie, nie, piłka nie wracała do głowy.
Też wygląda jakby było rysowane jak w tych ósmych i w ogóle.
Widzimy, że bramkę Martin naprawdę bardzo dobrze obsadzał. Wracamy jeszcze do Skrzyniarza.
Pięknie zleciała. Brawo. Dobra. Brawo ja! No nie, dziesięć minut zaraz będzie trwało. Nie no, ludzie, błagam was. O. Ktoś do mnie napisał chyba na komentarzu. Nieważne. No kurde! A już spadło, no nie.
Wypadałoby zaprosić Skrzyniarza, żeby patrzył drugą połowę.
Nienawidzę tej gry.
Który tak naprawdę trzyma zespół.
No nie no, ogólnie lubię tę grę, ale co to się tutaj dzieje, ale jeżeli ją sobie zainstalujecie i pogracie, to zobaczycie, jaka jest okropna. Jeżeli się nie uda przejść, to koniec grania i już koniec. I w ogóle
Jakąś tę pozycję, mam wrażenie, że tutaj
skaczę sobie na tym. To się chyba więcej zbierze.
Myślę, że to jest akurat dobrze, dlatego że drużyna buduje się od tyłu, a tutaj mamy
Okej. Okej, okej. Czwar- na czwartym levelu już kończymy grać.
Szymon Załatowicz, młody człowiek, który y, zaczął grać w To jest ten kierunek, który, na który powinien stawiać Patryk Rombel?
Ale no chodź tu, bo ja już, bo zaraz odcinek. Bo, no.
Na pewno trzeba dawać młodym ludziom szansę, tak?
No, chodź, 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 chodź.
No dzisiaj nie, nie, nie zagrał tak jak, tak jak powinien, spadł przynajmniej w zeszłym sezonie.
Okej.
Aczkolwiek o jego formę, o jego dyspozycję jestem spokojny, bo wiem, że przy aktualnym rytmie
No to, no to okej. Może już koniec, bo mi się już nie chce. No to pa.
Mamy młodego Widomskiego.